Cześć, Paweł Paszkiewicz po tej stronie. Chciałem z tego miejsca Was zaprosić na Kongres Cyfrowej Stomatologii, na którym to kongresie będę prowadził warsztaty w piątek. Na tych warsztatach będzie twórca programu Smile Designer Pro, więc będziemy wszyscy razem projektowali uśmiechy w programie Smile Designer Pro oraz w programie Smile Cloud, a to wszystko po to, żebyśmy mogli potem na, na podstawie wiedzy, którą Wam wcześniej też przekażę, mikro i makroestetyki uśmiechu i projektowania uśmiechu i zasad projektowania uśmiechu, po to, żebyśmy to wszystko mogli wysłać do laboratorium protetycznego i skutecznie z naszym laboratorium protetycznym współpracować. Następnie w sobotę zapraszam Was wszystkich na wykład, wykład odnośnie najnowszych trendów czy najnowszej wiedzy w stomatologii cyfrowej, w protetyce cyfrowej. Będę chciał Wam poopowiadać troszeczkę o różnych urządzeniach, o różnych skanerach, o kondelografii cyfrowej. Bardzo chętnie poopowiadam Wam o rejestracji zwarcia, o różnych trikach, które są bardzo istotne, gdyż jak już zapewne zauważyliście, skanery są bardzo dokładne, natomiast trzeba wiedzieć, jak wykorzystywać różne triki, które pozwolą Wam być bardzo, bardzo dokładnymi stomatologami cyfrowymi. Także zapraszam na kongres. Bardzo wielu wykładowców, bardzo ciekawe tematy. Myślę, że warto.